Ogień na bloki zioomo, palą się bloki noon-stop, ogień na bloki zioomo, my nie wytrzymamy, ale się nie poddamy. Ogień na bloki zioomo, palą się bloki noon-stop, ogień na bloki zioomo, my nie wytrzymamy, ale się nie poddamy. Zamieniam hajs na szósty bieg, jazda to mój lek, zmieniam fele ze szarego do czaarnego, wsteczny, ręczny, lecimy bokiem na trzeciego, ja za tobą szósty bieg, lecimy, mam wywalone w hejterów, można ich porównać do frajerów.
Ejjjjjj, wjeżdżam bokiem na ręcznym, ze mną snaki, omijamy wszystkie walone znaki, za nami psy, uciekamy i gonimy nasze sny.
Ejjjjj, siema tu snaki, omijamy wszystkie znaki, wlatujemy bokiem na czerwone, za nami psy, uciekamy. Ogień na bloki zioomo, palą się bloki noon-stop, ogień na bloki zioomo, my nie wytrzymamy, ale się nie poddamy. Ogień na bloki zioomo, palą się bloki noon-stop, ogień na bloki zioomo, my nie wytrzymamy, ale się nie poddamy. Ejjjjj, kokosy spadają, moje ziomy też śpiewają, wykładaj towar jak w Biedronce, lecę samolotem i cieszę się.
Zakładamy dres, naszej kariery nie jest kres, omijamy każdy stres.